Za nami casting do supernowej grupy wokalnej. Teatr Solskiego odwiedziło wczoraj sześćdziesiąt sześć osób z Tarnowa i okolic. Uczestnicy mieli jedno zadanie – zauroczyć swoim śpiewem jury w składzie z Piotrem Niedojadło, Grzegorzem Gawlikiem i Sławkiem Ramianem.
Z panem Ramianem i Gawlikiem miałem już dwa lata temu styczność podczas kontrataktu tutaj w teatrze, a o panu Niedojadłu dowiedziałem się no w sumie niedawno.
Byłam wcześniej w programie Konta- Kontratakt.
Śpiewanie to jakaś taka pasja?
Tak, jak najbardziej. <laughs> To jest to, co lubię.
Czy jakiś stres przed tym występem?
Był, ale na razie opanowałam.
Jeżeli przyjdzie dużo bardzo zdolnych osób, to nie zamierzamy im zamykać drogi. Wtedy zastanowimy się nad tym, żeby powstała grupa y, druga, która też będzie mogła pracować. Koncert jest cały koncert do przygotowania. No, wydaje mi się, że dla każdego znajdzie się miejsce.
Najlepsi wezmą udział w warsztatach, które odbywać się będą od października do grudnia.
Na warsztatach będziemy pracować, y, można powiedzieć, dwutorowo, czyli będziemy robić dwie najważniejsze rzeczy. Pierwsza no to praca emisyjna, y, żeby się rozluźnić, żeby śpiewać dobrze, żeby śpiewać jak najbardziej zawodowo. Pomimo tego, że będą amatorzy, to żeby po tych trzech miesiącach brzmiało to jak najbardziej profesjonalnie. A do tego nie tylko ćwiczenia emisyjne, dykcyjne, oddechowe i repertuar, ale także taki, taka dawka psychologii. Tu Grzegorz Gawlik będzie prowadził zajęcia, żeby grupę scalić, żeby grupa się czuła świetnie. No jak się, jest taka zasada, czuję, jak, jeżeli się dobrze czuję, to dobrze śpiewam. Także bardzo nam za-, będzie zależało na tym, żeby każdy uczestnik warsztatów cały czas był w świetnej formie, żeby był pozytywnie nastawiony. A że jest jesień, no to będziemy pewnie musieli trochę terapeutycznie też podejść <laughs> do, do sprawy.
piątego stycznia wybrańcy wczorajszego castingu zaprezentują się na scenie Tarnowskiego Teatru podczas koncertu finałowego.